Życzę wielu, wielu lat w zdrowiu, szczęściu, wszelkiej pomyślności. Proszę się cieszyć czasem nieco swobodniejszym, chociaż zbyt dużo swobody wcale nie życzę. Proszę się cieszyć najbliższymi, ale również proszę się cieszyć lasem i proszę pamiętać o tym, że grono życzliwych osób na pewno Pana również tutaj otacza. Wszystkiego dobrego życzę.
Your face, you were right there for me. In my dreams, I'll always see you soar above the sky. In my heart, there'll always be a place for you for all my life. I'll keep
Pańskie cechy, skromność, życzliwość, skrupulatność, nieprzeciętna kultura osobista i pracowitość pozwoliły panu kierować naszym nadleśnictwem skutecznie i z bardzo dobrymi wynikami. O zaszczyty i splendor nigdy pan nie zabiegał, będąc typowym wielkopolskim przedstawicielem pracy organicznej, który pracę dla dobra wspólnego przedkładał ponad wszystko. Ziemia gostyńska, z którą związany jest pan ponad 300 lat, wydała wybitnych ludzi, że wspomnę błogosławionego Edmunda Bojanowskiego, Filipa Skoraczewskiego. Myślę, że nie przesadzę do tego grona zaliczając pana, który obdarowany wieloma talentami będzie w dalszym ciągu nimi dzielił zarówno z leśnikami, jak i mieszkańcami tej ziemi.
Dziękuję panu również za wielką erudycję, którą pan posiada. Za to, za znajomość świata, za znajomość polityki, a także za znajomość realiów naszej tutaj małej ojczyzny. Ma pan niesamowity zasób wiedzy na temat regionalizmu, tradycji i mam nadzieję, że napisze pan o tym książkę. Zresztą pan mi to obiecał. Panie nadleśniczy, w imieniu swoim i wszystkich związkowców bardzo panu dziękuję. Życzę wytrwałości, odpoczynku na emeryturze. No i jeszcze jedna sprawa. Ja naprawdę nie chciałem uderzyć w pana samochód, panie nadleśniczy.
Dziękuję, Maciuś Piotrowicz. Dziękuję ci serdecznie. Dziękuję, Maćku.
Proszę bardzo. Wszystkiego najlepszego.
part of you with me, and everywhere I am, there you'll be. And everywhere I am, there you'll be. Well, you showed me how it feels to feel the sky within my reach. And I always will remember all the strength you gave to Your love made me make it through. Oh, I owe so much to you. You were right there for me. In my dreams, I'll always see you soar above the sky. In my heart,
Przede wszystkim zdrowia, miłych wspomnień i realizacji zadań, na które Pan nie miał czasu.
Dziękuję, Aniu, serdecznie.
Wszystkiego najlepszego.
Również wszystkiego najlepszego życzę szefowi. Dziękuję serdecznie za wspaniałe tutaj. Będę przyjeżdżał na samochodem zamiast samochodu.
Trzymamy na słowo.
Dziękuję.
in you, my light, my strength. And I wanna thank.